Proszę spojrzeć na kwitnącą akację w mieście Łodzi, między blokami. Kwiat i biały, wonny, obejmujący całą okolicę. Zapach. Kiedy byłem małym dzieckiem, te drzewa były patykami. Kiedy tu mieszkałem niedaleko. Ta piękna akacja ma przynajmniej siedemdziesiąt lat. Rośnie między dwoma blokami, przepięknie właśnie zaczyna kwitnąć. Mamy początek czerwca. No i jest to wielki pożytek dla owadów. Kiedy podejdę bliżej i spojrzę na te kwiaty, przypominam sobie dzieciństwo, kiedy wisiały tutaj tysiące na tych kwiatach, tysiące bąków, pszczół, trzmieli. Mieszkały w różnych częściach tutaj tego świata przyrody. O, dziś widzę tylko, o, tu jest jedna pszczoła. Siedzi, nie wiem, czy Państwo widzicie. O, tu na dole widać kilka latających pszczół. Gdzieś w zasięgu widać kilkanaście pszczół. Kiedy byłem dzieckiem, to był jeden wielki brzęk. Jeden wielki brzęk. Miejmy nadzieję, że nie wyginą te piękne stworzenia, jakimi są pszczoły, bąki, trzmiele. Miejmy nadzieję, że wyginie człowiek.